Halleluja. Panie nasz, dziękujemy Ci, że możemy dziś gromadzić się na tym miejscu, aby, Panie, słuchać, Panie, Twojego głosu, aby, Panie, nasze serca, Panie, były, Panie, tą glebą żyzną i przygotowaną, Panie, na Słowo Twoje, które będzie, Panie, czyniło w nas pracę. Prosimy Cię poprzez Twojego Bożego Ducha, abyś nam otwierał nasze uszy, Panie, nasze oczy, Panie, aby moc Twojego Słowa, Panie, przenikała do naszego wnętrza, by Słowo Twoje dawało nam, Panie, tą miłą woń, Panie, Twoją, którą Ty jesteś, drogi Jezu. Tobie niech będzie cześć i chwała, wywyższenie i uwielbienie, bo Ty jesteś godzien tego wszystkiego. Święty i niezmienny Bóg, nasz Pan Jezus Chrystus. Ten, który jest, żyje i króluje, ten, który przychodzi wkrótce po swój Kościół, po swoją oblubienicę. Ojcze, prosimy Cię, aby każdy z nas dziś na tym miejscu miał posłuch na Twoje słowo, aby nie było to próżnym słowem, ale dawało nam, Panie, zrozumienie, Twoją realność, Twoją rzeczywistość. Poprzez moc Twojego świętego imienia Jezus. Tobie niech będzie wywyższenie, uwielbienie. Amen.
Amen.
Dzisiaj będziemy rozważali słowo pierwszego listu Piotra. Już kiedyś na ten temat mówiłem tutaj z tego miejsca, ale za każdym razem, kiedy Bóg nam pokazuje coś, co już kiedyś przerabiali, pokazuje nam w kolejnych punktach coś nowego, aby coś nowego trafiało do nas i mieli szersze poznanie tego wszystkiego, co On chce nam przekazać na daną chwilę, na dany czas. I w pierwszym liście Piotra w 4 rozdziale mamy mowę o takim raporcie, który każdy z nas powinien złożyć przed Bogiem, kiedy Bóg go odwoła już z tej ziemi, aby każdy człowiek miał ten raport w naszych sercach, by cokolwiek się zdarzyło w tym życiu ziemskim, miał na to potwierdzenie. A zatem czytamy od 5 wersetu 4 rozdziału pierwszego listu Piotra. Oni zdadzą sprawę temu, który gotów jest sądzić żywych i umarłych. Dlatego nawet umarłym głoszono Ewangelię, aby wprawdzie podlegali sądowi jak ludzie w ciele, jak jednak w duchu, po Bożemu. Wszystkich zaś koniec jest bliski. Bądźcie więc roztropni, trzeźwi, abyście się mogli modlić. Przede wszystkim miejcie wytrwałą miłość jedni ku drugim, bo miłość zakrywa wiele grzechów.
Okazujcie sobie wzajemną gościnność, bez szemrania, jako dobrzy szafarze różnorakiej łaski Bożej, służcie sobie nawzajem tym darem, jaki każdy otrzymał. Jeżeli kto ma dar przemawiania, niech to będą jakoby słowa Boże. Jeżeli kto pełni posługę, niech i to czyni mocą, której Bóg udziela, aby we wszystkim był uwielbiony Bóg przez Jezusa Chrystusa, Jemu chwała i moc na wieki wieków. Amen. Umiłowani, temu żarowi, który w pośrodku was trwa dla waszego doświadczenia, nie dziwcie się, jakoby was spotkało coś niezwykłego, ale cieszcie się tym, bardziej jesteście uczestnikami cierpień Chrystusowych, abyście się cieszyli i radowali przy objawieniu Jego chwały. Błogosławieni jesteście, jeżeli złorzeczą wam z powodu imienia Chrystusa, albowiem Duch chwały, Duch Boży na was spoczywa. Nikt jednak z was niech nie cierpi jako zabójca, albo złodziej, albo złoczyńca, albo jako niepowołany nadzorca obcych dóbr. Jeżeli zaś cierpi jako chrześcijanin, niech się nie wstydzi, ale niech wychwala Boga w tym imieniu. Czas bowiem, aby sąd się rozpoczął od domu Bożego. Jeżeli zaś najpierw od nas, to jaki będzie koniec tych, którzy nie są posłuszni Ewangelii Bożej? A jeżeli sprawiedliwy z trudem dojdzie do zbawienia, gdzie znajdzie się bezbożny i grzesznik? Zatem zarówno ci, którzy cierpią zgodnie z wolą Bożą, niech dobrze czynią, wiernemu Stwórcy oddawając swoje dusze. Amen. Zobaczcie, co też autor pokazuje na samym początku tego fragmentu, że każdy z nas musi zdać sprawę temu, który nas powołał do zwiastowania Ewangelii. Oni zdadzą sprawę temu, który gotów jest sądzić żywych i umarłych, dlatego nawet umarłym głoszono Ewangelię. Kiedy chodzimy po tej ziemi jako ludzie jeszcze może nie znający Boga, nie przejmujemy się tym, co po prostu będzie po śmierci, bo każdy ma inne wyobrażenie w tym czasie, kiedy chodzi jako niewierzący, że człowiek sobie umrze, zakopią go do dołu, poklepią piaskiem i już ma spokój. To dopiero początek tego wszystkiego, co ma nastać później. Bo każdy z nas, czy to jest wierzący, tak jak tu powiedziane było, czy też niewierzący, każdy miał tą możliwość w życiu tym ziemskim, aby po prostu zmienić coś w swoim życiu, by przybliżyć się do Boga, okazuje się wzajemna gościnność, tak jak tu jest na przykład o gościnności napisane jest, że nawet kiedy jesteśmy w gościach, czy gdziekolwiek, musimy czerpać z tego, żeby tą Ewangelię przekazywać. Jeżeli kto ma dar przemawiania, każdy z nas ma jakieś dary, powinien z tego korzystać, by tym bardziej, że się jest chrześcijaninem, czerpać z tego we sposób właściwy, żeby później nie było po prostu jakiegoś tam tłumaczenia przed Bogiem, a bo to ja mówiłem, albo pokazywałem im drogę do Boga, ale czy ty robiłeś, człowieku, to w sposób właściwy? Czy nie pomijałeś tego, co najważniejsze, żeby ta Ewangelia była w sposób właściwy przekazywana? Żeby nie jakimiś tam skrótami pokazywać drogę do Boga ludziom, ale zwiastowając tą pełnię Ewangelii. Tak jak każdemu jest przydzielony ten dar, tak powinien też z niego korzystać. Jeżeli kto pełni posługę, niech to czyni z mocą, której Bóg udziela, by we wszystkim był uwielbiony Bóg przez Jezusa Chrystusa. I także moc, która jest nam dana, bo każdemu z nas została dana władza, moc i autorytet. Jest to napisane w liście do Efezjan, że każdy wierzący, który zawierzył w Jezusa Chrystusa, otrzymał te atrybuty, które miał sam Chrystus. Kiedy On odchodził do Ojca w niebie, przekazał każdemu z wierzących, każdemu z uczni przekazał władzę, moc i autorytet. I tu już nie ma jakiegokolwiek wytłumaczenia, że my tego nie posiadamy. Posiadamy, bo sam Chrystus nam to powierzył i my musimy to po prostu odkrywać w nas, czy funkcjonuje taki czy inny dar. Żeby później nie było jakichś tam rozczarowań ze strony człowieka, że kiedy stanął przed Bogiem, że oczywiście on tam mówił o Bogu, ale czy on robił zgodnie ze swoim powołaniem? Czy korzystał z tych po prostu darów, które Bóg mu w łasce swojej udzielił?
Bo to jest ważne, żeby po prostu ten dar, który w nas spoczywa, nie został zakopany, tak jak jest napisane w jednym ze fragmentów Słowa Bożego, że zakopał ten talent, zakopał ten dar, bo myślał, że mu się do niczego nie przyda. Bóg nas wyposaża wierzących w coś szczególnego. Przede wszystkim wyposaża nas w Jego własną miłość, którą musimy także należycie przekazywać w należyty sposób. A to przede wszystkim wplatając to te Boże powołanie, Boże dary. Tutaj 12 werset mówi: umiłowani temu żarowi, który w pośrodku was trwa dla waszego doświadczenia, nie dziwcie się, jakby was coś niezwykłego spotkało, ale cieszcie się, im bardziej jesteście uczestnikami cierpień Chrystusowych. Dla każdego z nas, można powiedzieć, drodze przychodzą jakieś doświadczenia, cierpienia, ale to jest tylko ku naszemu dobru. Bo kiedy człowiek, który chodzi z Chrystusem, spotyka się z takim czymś, jak po prostu jakieś tam przychodzą do niego doświadczenia. I zadaje nieraz sobie pytanie, dlaczego to przyszło na mnie? Przecież ja jestem człowiekiem pojednanym z Bogiem. Przecież ja nic takiego już nie robię, co robiłem w życiu poprzednim, tylko wierzę w tego Boga, ale czy robisz coś ponadto? Czy myślisz, że tylko etap chrześcijaństwa się kończy na zawierzenia swojemu życiu Bogu i pójścia za Nim? Nie, to jest tylko początek tego etapu. Każdy musi wytrwać we wszystkim, aż do końca. Kiedy przyjdzie na każdego z nas pora, musimy być gotowi, pewni tego naszego zbawienia, że w tym ziemskim życiu wykorzystali wszystko, co nam Bóg zlecił i powierzył w należyty sposób. Tak jak każdemu z nas udzielił, tak jak każdego z nas wyposażył w takie czy inne dary. Bo to będzie też naszą nagrodą w niebie później, kiedy Bóg wezwie przez każdego z nas przez swoje Boże oblicze, każdy otrzyma taki czy inny po prostu sposób zapłaty przed Bogiem. Otrzyma albo koronę żywota, albo wieniec żywota i to będzie szczególnym wyróżnieniem. Mianowicie to, że już będziesz tam po drugiej stronie, w tych przedsionkach nieba, to już jest dla nas wyróżnieniem. Ale że zasiądziesz bliżej tronu Bożego, to jest ogromnym wyróżnieniem dla nas. Dlatego musimy Tym bardziej przyłożyć się, aby nasze zbawienie, nasze powołanie należycie wykonywać. Niech jednak z was nie cierpi jako zabójca, albo złodziej, albo złoczyńca, albo jako niepowołany nadzorca obcych dóbr. Jeżeli zaś cierpi jako chrześcijanin, niech się nie wstydzi, ale niech wychwala Boga w tym imieniu. Zobaczcie, tu jest napisane, że chociaż przychodzą na nas jakieś tam cierpienia, mamy się w tym momencie nie smucić z tego wszystkiego, bo to jest dla nas potrzebne. Bóg wychowuje nas jako swoje Boże dzieci. I czy raz, czy drugi ci się noga powinie, ale zawsze możesz przyjść do tego naszego kochanego Ojca, do Jezusa Chrystusa, który powie ci, co właściwego nie zrobiłeś w tym momencie. I chociaż się chwieją twoje kolana, On przyjdzie i cię podniesie. On przyjdzie, aby włożyć ci większą pewność, by ponownie nie zrobić tego błędu, który robiłeś dotychczas. To jest tak jak nasi ziemscy rodzice za coś nam tam dawali jakieś tam kuksańce, nie kuksańce, czegoś tam nas uczyli, coś nam wpajali, tak samo i Bóg Ojciec robi to z nami jako swoimi dziećmi Bożymi. I czy to nam się podoba, czy nie, tak być musi. Wytrwać we wszystkim do końca. Tak jak mówi Boże Słowo. Nie, że ktoś weźmie chrzest, tak jak już powiedziałem, czy tu w tym momencie się kończy jego etap chrześcijaństwa, to też jest początek drogi. Kiedy człowiek podejmie tą decyzję jako chrześcijanin, aby zawrzeć przymierze z Bogiem poprzez chrzest, tak jak Pan Jezus to uczynił, to jest dopiero początek tego, co będzie coraz wspanialszego. Tu dopiero zaczyna się ta przygoda z Bogiem niesamowita. Kiedy to dotychczas, co było dla nas niemożliwe, staje się możliwe. I nagle przychodzą po prostu te siły, które dotychczas gdzieś tam nam zalegały. Bóg nam daje siłę do tego, do tamtego, aby po prostu nieść Bożą Ewangelię, aby miłość Chrystusa przelewać na ludzi, tych, których spotykamy codziennie, tych, których po prostu mamy wokół siebie. I wspaniały Bóg jest w tym, że daje nam tą możliwość jako tym prostym ludziom aby kontynuować tego, co On rozpoczął.
Podkręcić może.
Bo ja sobie na przykład nie wyobrażam teraz to wszystko rzucić i przejść do etapu po prostu poprzedniego życia. Nie wyobrażam sobie tego teraz. Bo być może, że może już bym nie żył, może bym gdzieś tam leżał obsikany na ulicy, ale Bóg w swojej łasce dał mu możliwość ponownie się narodzić z Jego Bożego Ducha do nowego życia i otrzymać nowe życie całkiem w Nim. I my jako chrześcijanie mamy tą możliwość, że możemy to przekazywać jako Jego uczniowie tym ludzi, którzy chodzą wokół nas każdego dnia. Jest możliwość każdego dnia, aby powiedzieć chociaż jedno zdanie o Bogu, by dać ludziom do zastanowienia, że kiedy zakończy się ich kres życia ziemskiego, muszą zdać tak czy inaczej raport przed Bogiem. Czy to człowiek był wierzący, czy też nie był wierzący. Bo to, można powiedzieć, w jakiś sposób jest taki remont życia, renament, że musi się po prostu rozmówić. Z tego, co Bóg dał mu możliwość czerpania na ziemi, że miał możliwość pojednać się z Bogiem, a nie skorzystał z tej okazji. A tym bardziej jak z tego skorzystamy, musimy Bożą Ewangelię przekazywać mimo wszystko. Mimo wszystko, czy to nam się podoba, czy nie. Bo cóż my, jak się nawrócimy, a nasz etap się skończy tylko na chrzcie wodnym. Tak jak to Chrystus uczynił. To taki człowiek jest taki jak i każdy niewierzący, bo nie wykonuje tej pracy, którą powinien wykonywać. Każdy z nas, na pewno każdy z nas ma jakiś dar, który może posługiwać w tym szarym, zepsutym świecie, który już jest u schyłku, aby się wszystko po prostu zakończyło. Przyjście naszego Pana jest coraz bliższe i każdy z nas to widzi, że coraz jest trudniej, coraz jest dziwniej. Nieraz po prostu w zadumie siedzimy i rozmyślamy, czy to już naprawdę przybliża się ten dzień. Jednak się wszystko przybliża. Wszystko mówi samo przez się, że nasz Pan nadchodzi w swojej mocy, w swojej potędze, w swojej chwale i my musimy być gotowi na Jego przyjście, aby kiedy nas zawoła z tego miejsca tu na ziemi, mogliby być pochwyceni wraz z Nim w górę na obłokach i tam z Nim razem królować w chwale.
Czyż to nie jest cudowną, wspaniałą rzeczą? I tak, i tutaj kończąc już powoli, zatem również ci, którzy cierpią zgodnie z wolą Bożą, niech dobrze czynią wiernemu Stwórcy, oddając swe dusze. Ojcze, dziękujemy Ci za to słowo, które daje nam świadomość tego, że my musimy mimo wszystko, zgodnie z Twoim powołaniem dla nas, czerpać z tego wszystkiego, co nam ofiarujesz w każdym dniu. W taki czy inny sposób, czy nas czymkolwiek obdarzasz, czy dajesz nam nowe doświadczenie do naszego życia, aby wyciągali z tego lekcje i wnioski, by Twoja miłość w nas nie ustawała, by Twoje słowo w nas, Panie, wykonywało pracę poprzez nasze usta, zgodnie z naszym powołaniem, którą nam Ty zleciłeś, zgodnie z darem, który nas obdarzyłeś, by nie byli w zadziwieniu w dniu, kiedy Ty przyjdziesz po swój Kościół, po swoją oblubienicę, kiedy nas zawołasz po imieniu, bym usłyszeli te cudowne słowa. Córko moja, synu mój, wejdź do radości mojej. To będzie cudowną sprawą, to będzie wspaniałą rzeczą. I chcemy, Panie, kiedy chodzimy po tej ziemi, coraz bardziej poznawać Ciebie, odkrywać każdego dnia, takim, jakim jesteś w rzeczywistości. Twoją realność, Twoją rzeczywistość, niech to w nas, Panie, wzrasta. Twoje poznanie, Twoje zrozumienie, Twoja miłość, niech, Panie, każdego dnia objawia się pośród nas w mocy, poprzez moc Twojego świętego imienia. Tobie niech będzie cześć i chwała. Amen.
Amen.